Fajnie, ciężko. <laughs> Trzeba się trochę namęczyć, kurwa.
Jest godzina siódma czterdzieści, pałac w Polednie, a skoro pałac, to muszą być rycerze. Tak jest, rycerze szykują się dwadzieścia kilometrów stąd w miejscowości Wyrwa, gdzie o godzinie dziesiątej rozpoczyna się dwunasty kultowy kociewski rajd enduro i tam właśnie zostanie stoczona wielka bitwa, w której nie ma przegranych, są sami zwycięzcy. Tak więc czeka nas cała masa ogromnych wrażeń. Dwie próby cross, jedna próba hard enduro i tam będzie naprawdę hardkorowo.
Na relację zaprasza firma Intermotors, dystrybutor produktów marki Athena.
Na relację z dwunastego rajdu kociewskiego zaprasza gmina Świecie. Sponsorem relacji z dwunastego rajdu kociewskiego jest powiat świecki.
Sprzęgło! Uciekło i bum! Sprzęt pancerny. Jadę dalej. Minuta postoju i
Pochwal się, co trzymasz w ręce.
pamiątkę <laughs> po rajdzie.
Kończysz?
Kończę. Głowa boli.
Może odwróćmy się, bo takiego bogactwa to naprawdę <laughs> bez przesady.
Bez przesady. Jest kryzys, jest inflacja, widać, że bardzo skromne nagrody mamy.
Jest kryzys. Julian, Julian Stocki, główny sprawca zamieszania, czyli nie, nie ty, nie ty, no jak zwykle skromność.
Nie tylko główny, nie ja, nie ja. Tych, tych, tych trzech, tych trzech i pozostali.
Tych trzech. To może wymieńmy tych trzech, czyli Julian Stocki,
Sławek Radkowski i Jacek Marchlewski.
trzech głównych y, sprawców tego zamieszania, czyli dwunastej rundy kociewskiego rajdu enduro, kultowego rajdu w tym kraju, o czym świadczy ilość zawodników, która przyjechała, o czym świadczą sponsorzy, którzy ufundowali super nagrody. No i, i, i dzisiejsze, dzisiejsze zawody po raz kolejny potwierdzają, że trzynaste muszą się też odbyć, mimo że trzynaste.
No wszystko na to wskazuje.
Julian, o...
Chociaż, chociaż jesteśmy coraz bardziej zmęczeni.
<laughs> Julian, kiedy to się zaczęło i jak to się zaczęło?
No to się zaczęło dwanaście lat temu. Pierwsi nasi koledzy, których już nie ma, założyciele. Jak chcecie znać szczegóły, najlepiej zajrzeć do K R S u. Oni są tam wymienieni. No i potem się rozpętało. Od początku patronem był burmistrz, ten starszy, który był, czyli były burmistrz, pan Tadeusz Pogoda.
Pan Pogoda.
No a Krzysztof Kułakowski, obecny burmistrz, dalej to kontynuuje i dalej jest patronem Kociewskiego Rajdu.
Powiedz mi, jaka jest idea tych, tych, tych zawodów, bo przyjeżdża tutaj dużo ludzi, teren jest bardzo ciekawy, bo roz, bardzo urozmaicony, więc w takim telegraficznym skrócie, kto jedzie, ile jedzie i, i po co jedzie.
Jedzie kto chce, kto ma motocykl i kto chce jechać, kto umie jechać. Jeżdżą zawodnicy z licencją, bez licencji. Ogólnie rajd jest kierowany pod amatorów. Chodzi o to, żeby doskonalić technikę jazdy. Tak zawsze, zawsze propagujemy to we wszystkich pismach przewodnych i tak dalej.
W tym roku pięć okrążeń, tak?
Tak, w ubiegłym roku też pięć okrążeń. Także dzieje się piętnaście kilometrów.
Jakiej długości? I po drodze e, dwie próby motocrossowe
Yy, super enduro, tak.
i super enduro, mocne super enduro.
I tak, i dwie motocrossowe, no i cała dojazdówka, nie widzieliście dojazdówki, dojazdówka jest prześwietna. Ścieżka w lesie z podjazdami, ze zjazdami, z kłodami w poprzek. Także pogoda dopisała, nie było ślisko, więc chłopacy jak objeżdżali po deszczu, masakra. Gdyby popadało, to leżymy. Dlatego zapraszamy też byłego burmistrza, bo jak pogoda przyjeżdża, to jest pogoda.
To jest zawsze pogoda. Tak jest. E, e, powiedz mi, czy e, pozostajecie w przyszłym roku w tej, jeżeli będzie, ale ja liczę na to, że będzie, czy pozostajecie w tej formule, bo tu się ciągle coś do, dobudowuje. W tym roku jedzie, zawodnicy jadą w drugą stronę.
Znaczy część odcinków jest w innym kierunku, ta sama trasa, tylko, tylko w drugą stronę. To, co mogliśmy wykorzystać, no jesteśmy ograniczeni terenem, tak? No bo niestety kiedyś jak, jak dyrektor generalny Lasów Państwowych aż tak mocno nie zakazywał, no to mieliśmy do dyspozycji zawsze legalnie załatwione z nadleśnictwem, udostępnione drogi leśne i było też bardzo ciekawie. I mogliśmy to urozmaicać, w tej chwili jesteśmy ograniczeni, chociaż i tak tor motocrossowy to jest własność Lasów Państwowych, my to dzierżawimy i tor super enduro, właśnie tego nam brakowało, yy, udało się wydzierżawić od lasu, bo to jest teren wydzielony i jest hektar zero dziewięć właśnie, który przeznaczyliśmy na tor super enduro.
Kondycji nie ma. Trasa. Zarąbista. Brak sił.
Jest super, to nasz kolejny rajd.
Jest super.
Jesteśmy Enduro Team Gdańsk. Najfajniejsza grupa na Pomorzu. Zapraszamy wszystkich do wspólnej jazdy. Pokażemy wam, jak się jeździ.
Bardzo fajny teren, przeszkody super, zobaczymy, co wyjdzie z tego.
Dzień dobry. Dla mnie jest to pierwszy raz, także wrażenia dopiero po wyścigu.
Dziękujemy.
No dobra, dobra, dobra.
A jak trasa? Trasę obeszliśmy, jest podobna jak w zeszłym roku, można powiedzieć, że troszkę łatwiejsza, ale okaże się w terenie.
O, głęboko siedzi.
Nasi rozmówcy to panowie burmistrzowie, ale to nie oznacza, że tutaj panuje jakaś dwuwładza i że się nam nowe porządki e, e, zaczynają być wprowadzane w, w naszych systemach. Otóż e, mamy byłego burmistrza, mamy aktualnego burmistrza. Były burmistrz zaczynał, e, aktualny burmistrz kontynuuje i miejmy nadzieję, że nie skończy. Bardzo proszę się e, przedstawić.
Tadeusz Pogoda, były burmistrz Świecia do dwa tysiące osiemnastego roku.
I od dwa tysiące osiemnastego roku Krzysztof Kułakowski, obecny burmistrz.
E, Panie burmistrzu, pan to wszystko zaczynał, a przynajmniej był pan świadkiem e, pierwszych, e, pierwszych zawodów Kociewskiego. Dlaczego pan taką decyzję podjął w ogóle? Dlaczego pan się zgodził? To jest no, kolejny kłopot na, na głowę.
Nie, nie, aż to, ja powiem tak, że ja to nie zaczynałem, bo zaczynał Julian i jego grupa, natomiast y, przyszli do mnie, że chcą coś takiego zorganizować i ja powiedziałem dobrze oczywiście. No przede wszystkim dlatego, bo moja polityka i moje dążenie było takie, aby Świecie było otwartym miastem i otwartą gminą dla wszystkich. No wiadomo, jak, jaką popularnością cieszy się od dwunastu lat ten kociewski rajd i przyjeżdżają ludzie z różnych stron kraju i tylko i wyłącznie dlatego, żeby się nie zamykać, aby się otwierać na wszystkich ludzi i na, a szczególnie na tych ludzi, którzy mają jakąś życiową pasję, a widać Że tutaj jest bardzo dużo ludzi, którzy mają tą życiową pasję i lubią jeździć w takich trudnych warunkach na motorach.
Panie burmistrzu, a pan, e, mógł pan, e, przyjmując tron po panu burmistrzu Pogodzie, powiedzieć, ja z tym nie chcę mieć nic wspólnego, ja się będę interesował na przykład tenisem stołowym, a jednak pan kontynuuje to, to zbożne dzieło promocji enduro na swoim terenie.
E, tak, sam jestem miłośnikiem motocykli, miałem cztery motocykle, akurat może nie enduro, ale jeździłem na motocyklach, także jestem też kontynuatorem działań mojego poprzednika. Dlatego bardzo chętnie kontynuuję tą imprezę. Ta impreza broni się, to co widzimy dzisiaj, co widzieliśmy w latach poprzednich, że organizacja jest naprawdę na najwyższym poziomie. Przyjeżdżają tutaj ludzie, no głównie z północy Polski, ale jest ponad, grubo ponad stu uczestników. Są tutaj z rodzinami. Dzisiaj akurat pięknie dopisała nam pogoda, pewnie w lecie będzie dużo kibiców, ponieważ zbierają dzisiaj grzyby. Dlatego no imprezy, które się bronią, które z roku na rok ta podwyż- poprzeczka jest podwyższana, one się bronią, także chętnie będziemy te imprezy wspierać, dopóki tutaj na naszych stanowiskach będziemy funkcjonować.
Dobrze, to pytanie konkretne na koniec. Co mają organizatorzy z panów i co mają panowie z organizatorów?
No przede wszystkim y, promocja Świecia i pokazanie, że Świecie jest otwartym miastem. Natomiast y, oczywiście, żeby akurat uzyskać takiego sponsora i takiego, y, ta, taką P R-owską instytucję jak y, Obywatelska Inicjatywa Offroadowa, no to z naszej strony wtedy było dofinansowanie niezbyt duże, skromne dofinansowanie, ale wspomagaliśmy działania tego stowarzyszenia i myślę, że teraz jest tak samo.
Mhm. Że nadal ta, to, to wsparcie trwa.
Tak, ja tak samo uważam, także my wspieramy finansowo, a inicjatywa obywatelska wspiera nas tutaj promocyjnie, także promujemy te nasze piękne tereny, bardzo fajnie przygotowane trasy i myślę, że właśnie to, co powiedziałem wcześniej, ludzie, którzy przyjeżdżają tutaj cyklicznie, wiedzą, że no tutaj jest bardzo dobrze przygotowana impreza i chętnie tu przyjeżdżają i w tym kalendarzu pewnie, gdzie tych imprez jest bardzo dużo, wybierają w Świecie.
Panie burmistrzu, okej, kiedy pana zobaczymy na motocyklu tutaj na, na, na starcie?
Jak ktoś mi pożyczy. <laughs> Julian mi obiecywał, że mi pożyczy kiedyś, także
I wtedy pan wystartuje.
Ale
tak jest.
Się w dymie.
No lekko, jak widać. <laughs> Ciężko.
Ciężko, zaskoczenie jest?
Fajnie, jestem pozytywnie zaskoczony. No, te przeprawy błotne też fajne, też ciężko. Fajnie, fajnie.
Siła jest?
Nie. <laughs> Jak widać.
Ale jedziesz dalej.
No jadę no. Byle dojechać. Plan jest dojechać.
Zmęczony jestem najzwyczajniej. Podnosiłem tego kloca kilka razy i muszę odpocząć. Bo się w takie, w takie miejsca się wgrzebałem, gdzie nie mogłem, nie mogłem się wygrzebać i musiałem fizycznie go trochę i to mnie trochę zmordowało.
A jak ogólnie trasa?
No spodziewałem się, że będzie lżej. Jest takich parę odcinków mocnych, gdzie trzeba się skupić naprawdę, nie? Są takie podjazdy z belkami. No jeden odcinek błotny, tam ugrzęźliśmy na trochę, ale ogólnie trasa jest dosyć wymagająca. Tak, tak nie spodziewałem się aż takiego. Myślałem, że to właśnie ten odcinek super enduro będzie. Tam trochę po lesie, a po lesie tam też są zasadzki, nie? Też są płody, też są jakieś takie wąskie ścieżki z korzeniami. Nie jest tak hop siup, nie? Czy kondycja nie ta.
Tak. Nie, niech mi pan wytłumaczy, jak to jest? Lasy państwowe są według niektórych wrogiem enduro, motocrossu i tak dalej. A tymczasem pan jest tutaj z nami, jest pan uśmiechnięty, zadowolony, żadnego bloczka z mandatami. Jak to wygląda ta współpraca między, między, tą, między ludźmi, którzy uprawiają tę dyscyplinę, a, a ludźmi, ludźmi lasu?
Na terenie naszego nadleśnictwa, Nadleśnictwa Dąbrowa, znajduje się tor motocrossowy, gdzie każdy może się wyszaleć do bólu, ale nie chcemy na przykład, żeby jeździli nam po, po terenach cennych przyrodniczo, na drogach nieudostępnionych, najczęściej po bezdrożach, po rowach, po przeprawach przez rzeki, nie rzeki, bo to są tereny, które nie powinny być niszczone, a no sam bieżnik opon, który oni robią, którymi się poruszają zawod, no, zawodnicy, kierowcy tych enduro, no niszczą drogi, no, no trudno, żeby nie zniszczyli.
Ale, ale ten kompromis można znaleźć, prawda?
Oczywiście, oczywiście, mają drogi wyznaczone do motocrossu, jeżeli tam dojadą, my nie, pod, nie ponosimy odpowiedzialności za ich bezpieczeństwo, to właściciele, dzierżawcy tego motocrossu za to odpowiadają i tam mogą jeździć naprawdę do bólu.
Mhm. Czyli, czyli co, to jest po prostu dobra, dobra wola leśników, żeby...
Leśników nie tylko, nie tylko leśników, bo tu dobra wola y, kierowców y, stowarzyszeń, które by chciały gdzieś sobie tam y, urządzić jakiś tor.
Aha, aha.
Trzeba dojść do porozumienia z władzami Nadleśnictwa czy Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych, tak jak u nas to w Toruniu. I znajdzie się w, w wielu miejscach taki tor, y, możliwość udostępnienia takiego toru, gdzie stare żwirownie, nie, jakieś drzewostany, które, którym nic nie zagraża, jazda taka Terenowa, czysto terenowa.
Jednym słowem, drodzy, kochani koledzy, można się dogadać, trzeba tylko gadać, powiedzieć o co, o co chodzi, niech druga strona przedstawi swoją opinię i jak widzicie, człowiek, który bez bloczka z mandatami jest z nami i, i, i jest zadowolony, że taka impreza się odbywa na jego terenie. Także,
Bardzo fajnie, tu już jest, to już jest nasz tu dwunasty występ yy, rajdu. Są ludzie za to odpowiedzialni i to organizują wyśmienicie. Tu naprawdę w dzień yy, zawodów rzadko, bardzo rzadko, no chyba że zdarzy się, że ktoś zabłądzi, bo i tak bywa. To wtedy u-, pomagamy go szukać lub yy, po prostu kierujemy go na dobre tory, jak to się nazywa.
czyli jesteście, jesteście z organizatorami na sto procent.
Tak, tak, jesteśmy, jesteśmy, bo to wiemy, że ci ludzie chcą się wyszaleć, bo to jest małe szaleństwo tak zwane.
Więc w imieniu wszystkich motocyklistów serdeczne dzięki.
Nie ma sprawy.
Bardzo się cieszę, że, że pan jest z nami i, i do zobaczenia za rok wobec tego.
Do zobaczenia za rok.
Sprzęt niezły, tylko kierowca opadł z sił trochę.
A co to za sprzęt?
C Z z siedemdziesiątego czwartego roku. Tutaj za dawnych czasów, jak jeszcze w Sulnówku były eliminacje Mistrzostw Polski na tym torze, to takie motocykle tutaj jeździły. Dlatego taki mały akcent historyczny na tym rajdzie. Zdecydowałem się przyjechać, bo miał być K T M L C cztery, ale stwierdziłem, że za ciężki trochę i zresztą nie był w takiej dobrej formie ten K T M. No ale niestety motor w dobrej formie, ale kierowca w gorszej.
Szczęśliwy koniec.
Bardzo szczęśliwy.
Łukasz...
Żeb- żebra chyba złamane, ale...
A, co to?
Ale co tam?
Co to dla mastersa?
Po raz kolejny.
Co to dla mastersa, prawda?
<laughs> Tak. Dokładnie.
Pojechałeś w klasie masters, tak?
Pojechałem w klasie Masters, cztery kółka niestety tylko, bo nie starczyło czasu, ale na czterdzieste urodzinki cztery kółka.
Proszę bardzo.
Jak najbardziej.
No, powiedz mi, co, który element trasy był najtrudniejszy?
Wiesz co? Właśnie te opony, na których jak się przewróciłem na czwartym kółku, to najprawdopodobniej pękły mi moje żeberka.
Czyli jednak nie żartujesz?
Nie, nie żartuję, naprawdę.
Nie?
Przewróciłem się na czwartym kółku, przejechałem je później, ale ponieważ to już piąty raz, to wiem, jak to się odbywa i wiem, że pękły.
Aha. E, Łukasz, jesteś tutaj pierwszy raz, czy startujesz drugi?
Drugi, drugi. W zeszłym roku przyjechaliśmy, bardzo nam się spodobało i, i stwierdziliśmy, że trzeba to powtórzyć.
A jakbyś przekonał tych, którzy, którzy siedzą dzisiaj w domu i, i, i grają w PlayStation?
Hmm. Wiesz co, no...
Co ten, co ten rajd ma w sobie? Bo, bo o, ja jestem tu chyba piąty czy szósty raz i on ma naprawdę super klimat.
Tak, tak, jest, y, rzeczywiście organizatorzy stają na wysokości zadania. E, słyszałem tutaj narzekania, że ściągnęli belki z szybkiego e, odcinka, ale za to las wynagrodził nam wszystko po, dziesio- po dziesięciokroć, bo w zeszłym roku tam było dużo mniej, więc y, nie warto, nie warto tracić życia na y, internet, na siedzenie przed monitorem, spotkanie z, ze znajomymi, poznanie nowych ludzi, no coś wspaniałego, tak?
No tak. Parę słów o motocyklu, który tak ładnie spisał dzisiaj.
K T M X C trzysta pięćdziesiąt, dwa tysiące dwudziesty rok, czterosuw, fajna maszynka. Niestety tylko osiemdziesiąt godzin przez dwa lata najechane, więc no nie jeżdżę dużo, pewnie stąd brak właśnie doświadczenia.
A czym się zajmujesz na co dzień?
Eee, sprzedaję, montuję drzwi.
No dobrze, czyli nic, nic, nic nie ma to wspólnego z, z motocyklami.
To fizyczna... Nie, nic, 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 totalnie nic.
Mhm.
Taka zajawka przez kolegów tak naprawdę, tylko i wyłącznie.
E, w, w tym roku startowałeś jeszcze w jakichś rajdach?
Nie, nie, przyjeżdżam tylko tutaj. Raz, że brak czasu, a dwa, no nie oszukujmy się, nie mam po prostu siły na to wszystko, nie?
No właśnie, ja e, będąc na trasie słyszałem od wielu zawodników, no kondycja, kondycja.
Stary, no na, na, na pierwszy raz super enduro wziąłem za pierwszym razem, za drugim razem już musiałem w dwóch trzecich, za trzecim razem w połowie po prostu no, kamienie się <laughs> robią, palce zaczynają odmawiać posłuszeństwa, także no nie jest lekko.
Co wcale nie oznacza, że w przyszłym roku nie przyjedziesz tutaj.
Ale przyjadę na pewno, tylko postaram się wziąć za siebie, wiesz, już od początku września, nie? <laughs> Chociaż.
Żeby te pięć rund zaliczyć.
Wiesz, co jest najgorsze? Wakacje, <laughs> które wyczerpują organizm.
No a co zrobić? No, no terminu chyba nie przeniosą, niestety.
No pewnie nie. Oby pogoda dopisała, bo naprawdę ten rajd jest fajny, nie?
Mhm.
Martwiłem się, że będzie padało, na szczęście cały tydzień był suchutki, więc, więc błotne odcinki były tak naprawdę w porównaniu z zeszłym rokiem lajtowe, bo w zeszłym roku był dramat.
I się udało. Mhm. E, to jest twój, twój pierwszy i ostatni w tym sezonie start, prawda?
Tak.
Jak to jest, że w człowieku jednak ta potrzeba takiego ścigania się, tej adrenaliny siedzi i, i, i przyjeżdża? E, skąd przyjechałeś?
Okolice Wejherowa, nasz, Bolszewo, zaraz obok Wejherowa, obok Gdyni, Trójmiasto, sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt.
No, czyli tam stówkę, musia, stówkę musiałeś zaliczyć, tak? sto pięćdziesiąt kilometrów. Jedzie, benzyna droga, e, motocykl e, też e, kosztuje i też wymaga, e, żeby się, żeby o, o niego zadbać. E, a jednak jesteś tutaj.
Spotkanie naprawdę z przyjaciółmi. Nie ma miękkiej gry, uczą mnie tego cały czas. <laughs> Jeździmy, jeździmy ile się da, ile, ile nam pozwoli na to zdrowie i, i finanse.
Artur Sikora, zdobywca pierwszego miejsca w klasie Open. Gratulacje. Jak się jechało?
Dziękuję bardzo. Bardzo dobrze. Było szybko, przyczepnie, no i nie było dużo afer na torze.
Konkurencja była duża?
Była spora, ale dał radę.
Czułeś oddech na plecach?
Czułem, było blisko, trzy sekundy za mną byli. No to było, było ciasno.
A, no to, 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 to było ciasno. Dwunasty Kociewski Rajd Enduro został zakończony. Kultowa impreza znowu na najwyższym poziomie organizacyjnym, ze znakomitą frekwencją blisko stu osiemdziesięciu zawodników, fantastycznymi nagrodami od wielu sponsorów. Jednym słowem, zawody na miarę na pewno nie, nie czasów dzisiejszych, bo tutaj kryzysu się e, e, nie widzi. Wszyscy dojechali szczęśliwie do mety. E, nie wszyscy być może w regulaminowym czasie, ale tutaj nie o to, nie, tutaj nie o to chodzi. Tu chodzi o, przede wszystkim o zabawę. W związku z tym w momencie, kiedy zawodnik staje na starcie, już jest zwycięzcą w tym, e, w tym rajdzie. I, i o taką zabawę chyba, e, chyba nam chodzi. Tak więc w przyszłym roku trzynasta edycja, na pewno nie pechowa. Bardzo serdecznie Was zapraszam, bo i trasa świetna, organizacja znakomita, znakomita grochówka z kiszoną kapustą. Jednym słowem, po prostu musicie tutaj być. Do zobaczenia.